Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w dwudziestym piątym odcinku z Lego Harry Potter lata jeden cztery. I od razu tutaj sobie sprawdźmy, tak, zrobiliśmy tutaj czerwony klocek, no dobra, e, czekaj, czy my poprzedniego, inaczej, czy tego odcinka nie mieliśmy zacząć od kupienia czerwonych klocków? Chyba od tego mieliśmy zacząć, to sorry, dobra. Cofamy się tutaj i idziemy zakupić oczywiście czerwone klocki, jak najszybciej to zróbmy. No bo czemu nie, jakby, jest to dość ważne, żeby je zakupić tutaj. Nie, tu, nie, czekaj, sorry, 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 to jest w drugiej części. W drugiej części się tutaj kupuje w latach pięć siedem, a w tych tutaj musieliśmy wyjść i wejść do przebieralni, gdzie były postacie, może, poczekaj. Tutaj czy jedno dalej, tutaj czy jedno dalej, jedno dalej, w Wesach i Floresach chyba musieliśmy być. Eee, dokładnie, teraz wystarczy wejść do góry i tutaj możemy zakupić sobie e, strzałkami śpiewającą mandragorę, śpiewająca mandragora, ok. I zbierz monety po duchach. No dobra, niech będzie, kupimy sobie te oba. E, załadujmy sobie je od razu, czyli tak, dodatki, to sobie skipujemy. No to jest niepotrzebne, monety sobie załadujmy, e, monety po duchach i szybkie kopanie, ok. Mamy to i możemy teraz na spokojnie wracać już do Hogwartu. I w... Albo czekaj, możemy tu użyć bombardo, patrzcie. E, samo się użyje, co nie? Tak, dobra. Używamy je, weźmy sobie Leviosa. Okej, i coś tu możemy zbudować. Co to takiego? Coś z miotłami na pewno. E, jakiś taki robot pseudo-sprzątający. E, m-, sprzątamy to, czy nie? Tak, sprzątamy, czy nie sprzątamy? Sprzątamy, okej. Więc jak to wyczyścimy, to może dzięki temu coś dostaniemy. Jest to dosyć możliwe. Uwaga, uwaga, uwaga. Już prawie. Okej, dostaliśmy za to złoty klocek. Zawsze to jeden klocek do przodu, co nie? Okej, to co co? Teraz tak, wychodzimy sobie z tego i lecimy już ostatecznie do Hogwartu. Bo już nie ma co tu robić raczej. No i oczywiście jesteśmy na drodze, e, do zbierania kolejnych czerwonych klocków, aby zdobyć wykrywacz, e, postaci, wykrywacz herbów. E, monety razy cztery na pewno. I co tu jeszcze potrzebujemy? Wykrywacz postaci, a wykrywacz tych, tych, e, ludków, e, uczniów w niebezpieczeństwie. I jeszcze jedno to wykrywacz czerwonych klocków by się przydał. Pewnie wszystkie z tych są do dyspozycji naszej. No i dobra, stąd na pewno trzeba będzie wyjść. I tak, całą w poprzednim odcinku, w poprzednich paru odcinkach, całą lewą stronę zrobiliśmy. E, to możemy sobie wyjść tutaj może. Cyk, do Hogwartu. Okej, jesteśmy tu. E, sowiarnię też, też zrobiliśmy, tak? W sowiarni byliśmy i robiliśmy? Czekaj, upewnijmy się, bo nie jestem poe-, pewien, wam powiem, nie jestem pewien. E, wydaje mi się, że mogliśmy tam zrobić coś, albo że nic tam nie było. Poczekaj.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Poczekajcie, no sprawdzimy, dobra, mamy czas, no spokojnie, sprawdźmy sobie. Tutaj na pewno nic nie było, ale mogliśmy wziąć sobie Hermionę. Jest tu Hermiona? Nie ma, nie, jest Hermiona, dobra, już się wystraszyłem. Okej, weźmiemy sobie Hermionę. Cofniemy się w czasie. I może teraz będzie do zdobycia czerwony klocek tutaj. Yy, uwaga, uwaga, uwaga. Nie było tutaj do zdobycia czerwonego klocka. No to sorry za wprowadzenie was w błąd. Wychodzimy sobie stąd i lecimy w takim razie do Hogwartu z powrotem. Po czym wychodzimy z tej, z tej części tutaj, z tego ogrodu. Poczekajcie, załaduje nam? Dobra, załadowało. Z tego ogrodu sobie wychodzimy. Wchodzimy tutaj do tego, po czym wychodzimy sobie z tego na prawo. Tak? Tak. E, tak też zróbmy, ok, na prawo idźmy. I co nas tu zostanie? Zostanie nas to. Tu raczej nic nie było do zrobienia. E, wychodzimy. No i może od biblioteki bym zaczął. Biblioteka brzmi jak plan. Chodź tu, biblioteko. E, czy jest tu do zdobycia czerwony klocek? Podejrzewam, że jest. Dobra, weźmy sobie to, zniszczmy. Coś nam to może da. Eee, czekaj, Leviosa możemy użyć. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Używamy Leviosa. Otworzyliśmy. Daje nam to jakieś klocuszki. Eee, z tych klocuszków możemy zbudować radio. I co, zaczną tańczyć tutaj, czy o co chodzi? Jakaś książka? A, to raczej nie o to chodzi. Mogę uderzyć w radio? Poczekaj, wejdź z drogi mi zejdź. I radio gra muzykę. I to chyba tyle. O, idzie jakiś szkielet. Dobra, tu mamy coś do posegregowania. Jest też eliksir. I o dziwo, patrzcie, nie ma tu żadnej sowy. Yy, eliksir starości tu jest. No widzicie, nie ma tu żadnej sowy, ale chociaż zdobyliśmy postać. To się liczy, co nie? Dziewczyna z Ravenclaw. Brzmi dobrze, brzmi dobrze. Niech będzie kolejna postać do kolekcji. Nie jest to jakaś bardzo istotna postać, ale zawsze jest jakaś. Okej, teraz idziemy tutaj. I zobaczmy sobie, czy tutaj mamy jakieś klocki do zdobycia. Sowa, sowa, sowa. Eee, jest tu gdzieś może? Tutaj jej nigdzie nie widzę. Eee, tutaj też jej nie widzę. Nie, u góry też jej nie ma. Jeszcze zobaczmy sobie, no idź stąd. Zobaczmy sobie jeszcze na lewo. No wiecie, to jest na razie taka eksploracja, zabawa i w ogóle. Na lewo również nie ma. No to w takim razie możemy wejść sobie do wielkiej sali. Zobaczymy, czy w środku niej może coś będzie. E, jest tu sowa? Widziałem sowa. Okej, okej, okej. Wiecie, co to oznacza? Po pierwsze, możemy uratować ucznia w niebezpieczeństwie. Cyk, uwaga, da nam coś? No oczywiście, że nam da. Tak, uczeń w niebezpieczeństwie uratowany. Super, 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 poszedł sobie. E, I czy za niego były złote klocki?
Chyba nie. E, były tylko za te... za tych uczniów w misjach. O, jest jakaś postać. Molly Weasley. Okej, spoko. Tutaj też coś było do zniszczenia. O, tutaj. Cyk, i to jest kolejna postać. Jest to Colin Creevey. Creevey, Creevey, e, Creevey on miał chyba. Dobra. Tutaj szukamy. No musimy czegoś tutaj znaleźć, co nie wiadomo. Weźmy sobie Leviosa taktycznie. Zobaczmy, czy nam coś to da. Uwaga, uwaga, uwaga. Sprawdzamy. Będzie jeden na dwa, czy nie? A nie, to jest zapalanie tych. E, nie ma jeden na dwa, no trudno. Coś z tą dynią możemy zrobić może? Chyba nie. Pajęczyna? Też nie. E, tutaj z tymi też nic nie możemy zrobić. Okej, okej, okej. Ty, to może być ciekawe, bo nie mam na razie pomysłu, co tu może być, o co tu może chodzić. E, poczekajcie, weźmy sobie tu wszystko, poniszczmy. Cyk, jeszcze tą pieczęć. Pieczęć, jaką pieczęć? Sorry. E, nos mam zatkany i trochę niewyraźnie mówię. Jest jakiś kurczak. Z tego dalej idzie sobie kurczak gdzieś tam. Podążamy za nim. Czego on tu będzie szukał? Eee, no. I co, on będzie tak w kółko chodził po prostu? Tyle? O to chodzi? Czy do czegoś nas doprowadzi? Eee, o, dobra. O, i daje nam czerwony klocek. No i fajnie, no i fajnie. Czy to on będzie jakiś istotny, czy nie, ba nie bardzo, nie bardzo. No miejmy nadzieję, że będzie jednak jakiś ważny. No, uwaga, uwaga, uwaga. I to jest monety postaci, czyli... Czym są monety postaci? Jak pokonam jakiegoś wroga, to dostanę z niego monety. E, możliwe, że to tak będzie działać. Jest na to spora szansa w sumie nawet. Okej, my sobie teraz wyjdźmy. I to już zaliczyliśmy. To na, pra- na lewo może bym spróbował pójść. Mogę normalnie? Mogę, okej, dzięki. Wchodzimy sobie. A, nic tam nie ma. Super, czyli to jest tylko do misji, tylko i wyłącznie. Okej, czyli to całe zrobiliśmy i możemy udać się tutaj w prawo, zobaczyć, co nam to da. To jest chyba wejście do pokoju tego z wróżbiarstwem. Nie, to jest toaleta, okej. W toalecie chyba będzie jakaś sowa. Gdzieś w tych okolicach może być jedna, bądź dwie, bądź trzy. Eee, nie no, no trzech na pewno nie będzie, oj sorry. Trzech na pewno tutaj nie będzie, ale z dwie mogą być. Eee, tu też nie ma sowy. Okej, pójdźmy sobie sprawdzić do góry, czy jej nigdzie nie ma. Uwaga, uwaga, uwaga. I również jej nigdzie tutaj nie ma. No to tak, zostaje nam tylko jedno wejście, ale trik został zrobiony. Tutaj możemy wejść sobie. Cyk i cyk. Okej, otworzyło nam się wejście. I tu jest sowa, bardzo dobrze, tu mogę coś zrobić na pewno. Pompujemy wodę.
Cyk. Co nam to da? E, Leviosa mogę tu użyć. A, zejście na dół nam to dało. Spoko, zjeżdżalnię. Teraz tak, musimy czegoś poszukać. To na pewno. E, podnosimy kaczkę, która spuściła wodę. O, dobra, dobra, dobra. Dzięki temu możemy jakiś zawór odkręcić. I to pewnie spadnie na dół, tak? Chluśnie woda? Czy o co chodzi? Zobaczymy, zobaczymy. I... Nie, w ogóle się rozsypie. Ale teraz tą wodę możemy gdzieś zanieść. E, nie, możemy nią coś podlać. Tylko co? E, nie mam pojęcia, wam powiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Heh. O, tutaj nalałem wodę. Tak? Chyba tak. Teraz mamy stateczki jakieś. Czyli to po nic tam nie było chyba. Okej, no trudno. To teraz tak, tu coś zróbmy, czyli włóżmy to. Włóżmy tu to. Eee, może podkręcajmy to wszystko? Może to coś da? Zobaczymy. Uwaga, uwaga, uwaga. E, coś nam to dało. Zrobiła się para. O, i to nam dało czerwony klocek. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tylko teraz musimy zobaczyć, jaki to jest czerwony klocek. A, i to jest wyjście, naprawdę? Okej. Myślałem, że będzie trzeba bardziej się natrudzić, aby wyjść, ale na szczęście nie, bo myślałem, że ta zjeżdżalnia tutaj to jest jedyne zejście, a jednak się okazało, że nie jest jedynym. Okej. Cyk, uwaga. Co nam to da w takim razie? Wynik razy osiem, czyli monety razy osiem. I ile to może kosztować? Z osiem milionów? Może nie, a z cztery miliony? Tyle na pewno, ale my szukamy na pewno monety razy cztery, bo na razie budżetowo nam się nie styka, aby kupić monety razy osiem, wiadomo, wiadomo. Ok, czyli możemy sobie na spokojnie wyjść i tą część też mamy zaliczoną, jeżeli chodzi o zdobywanie czerwonych klocków, no bo nic tutaj nie widziałem, więc możemy sobie na spokojnie wyjść stąd. Ok, no więc co, wychodzimy oczywiście, lecimy sobie tutaj, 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 szybko, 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 wychodzimy i dobra, to mamy zaliczone. Ja bym teraz poszedł sobie w lewo. Tak, w lewo, dokładnie. I znowu w lewo, bo tu były sale. To salę bym mógł już zaliczyć, jakby tutaj coś było do zrobienia. Okej, czy jest tu sówka? Eee, sowa, sowa, sowa. Nigdzie jej nie widzę. U góry może? Cyk, weźmy sobie, zróbmy coś takiego, doskoczymy. Nie, jeszcze ten sobie dajmy. O, rondo skoczył, okej, okej, okej. Jest to so... nie ma nigdzie sowy, dobra, więc na spokojnie sobie stąd wychodzimy. Idziemy w lewo. Czekaj, co mogę z tym mieczem zrobić? A, dorysować mu. Wow, ale śmieszne, ale śmieszne. Tu mogę sięgnąć uczniowi kulkę chyba.
I zniszczyć, a, trochę monetek. I co, to był uczeń w niebezpieczeństwie? Naprawdę mu kulka utknęła. No trudno, nie będę narzekał, nie będę narzekał. Sprawdźmy sobie jeszcze tą salę w takim razie. Myślałem, że nie mogę wejść do niej, o dziwo, mogłem na szczęście. Okej, okay. Eksplorujemy sobie tu i widzę, że tam chyba też nie będzie żadnej sowy. Jeszcze się upewnijmy. E, czyli tak, weźmy sobie tak, zaczepmy o to. Dobra. Cyk, no skocz tu. Ron podskoczy? Nie, nie da się doskoczyć. Znaczy pewnie się da, ale my nie potrafimy. Cyk, cyk. Aj, nie da się tak. No, czemu ten klocek znika? No bo Harry mnie tu irytuje, widzicie? Przeszkadza nam tylko dziad jeden. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. No nie, no ciężko jest w ogóle. No to musimy to jednak poprawić, dać to tutaj, zróbmy tak jak trzeba, ja chciałem to oszukać, ale widzicie, że nie ma co oszukiwać czasem. Cyk, jakoś się udało. Upewniamy się, nie ma tutaj sowy, dobra. Chciałem się tylko upewnić, mogłem tego nie robić, ale wiecie, potem szkoda było pominąć i mieć problemy. Tu jest jakieś wejście. O, i tu jest sowa. Dobra, no to po pierwsze, co widzę, to robię, czyli wpisujemy tajny kod, czyli taka spiralka od gwiazdy, w, od księżyca w dół. Okej. I to nam dało monetki po prostu. Mogłem się spodziewać, że to nam nie da czerwonego klocka, ale zawsze można było spróbować. Ty, tu jest jakiś smok. E, co mamy? Oj, tam się nie, nie wchodzi jednak. Dobra, to możemy na pewno zniszczyć. I możemy też zbudować smoka, co nie? Dziwnie to brzmi, <laughs> zbudować smoka. Ale no wiecie, o co chodzi. Okej. Nie, tu nam dało postać, okej. Szalonooki Moody. Dobra. On nas tak fajnie podrzuci, spoko. E, tu jest uczeń w niebezpieczeństwie do uratowania. I zostało to łatwo i szybko zrobione. Okej. A tu potrzebuję czarną magiczną postać. Czyli tak, mogę spacją zmienić postacie, jakkolwiek? Nie, muszę iść do eliksiru. Tu widzę, że żadnego eliksiru nie ma, więc musimy się wrócić. I teraz, jak ja mam się wrócić? Tu? Yy, to jest dobre pytanie, jak ja mam stąd wyjść. No chyba nie tu. Dokładnie. Może tu jakoś? Ty, jak ja mam stąd wyjść? Yy, za pomocą tego może jakoś? Nie, no wątpię. Czekaj, trzy razy zapalmy. Uwaga, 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 co nam to da? A, totalnie <laughs> nic. No spoko. E, jak ja tu mogę wyjść? Musimy znaleźć jakieś wyjście w jakiś sposób stąd.
Eee, ja tu wyjścia nie widzę, o dziwo. Czekaj, może on... Może to jest wyjście. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O właśnie, to jest wyjście. Dobra, i dało nam to złoty klocek też. sześćdziesiąty ósmy. Czyli już wiecie, jakbyście utknęli, jak można stąd wyjść. A my szybko śmigamy sobie jeszcze po zmianę postaci. Eee, I gdzie ona będzie najbliżej? Chyba tam. Czy musimy wyjść stąd? Eee, jeszcze wyjść stąd. Teraz jak jesteśmy tutaj, to tu powinien być gdzieś eliksir. O, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Więc łyknijmy go sobie. Chlup. I teraz weźmy... Yy, kogo ja chciałem wziąć? Toma Riddla. O, dokładnie. Chodź tu, Tomie. Teraz jako Tom Riddle śmigamy sobie do tamtego miejsca. No to jest zwykła Leviosa, tylko takie nawiedzone trochę. Yy, dobra, dobra, dobra. Więc tak, teraz w lewo odbijamy. No drogę już znacie tak naprawdę. I tą część też będziemy mieli z głowy. Uff, na szczęście. E, co teraz? Musimy zejść na dół oczywiście. Szybko, szybko, szybko. Wskakujemy. I domyślamy się już, co można tu zrobić. Czyli tak, szybko biegniemy na prawo. I tu w prawo musimy zniszczyć ten oto obiekt. E, Leviosa. Te ps-, dziwne Leviosa. O, mamy to, dobra. Mamy y, czerwony klocek, który teraz zanosimy do sowy. Ogólnie jest to fajna mechanika, bo podpowiada ci, gdzie mogą być te czerwone klocki. Akurat to mi się podoba. Bo nie jest to za ciężkie, ani też za proste, aby je znaleźć, bo trzeba jednak poszukać. Dodatkowe serca, to też nie jest mi potrzebne. Okej, no to co? Ostatnia rzecz na dzisiaj. Y, wychodzimy z tego. Wszystko zostało zapisane raczej. Y, trzy czerwone klocki zdobyliśmy, trzy. Zgadza się wszystko, więc my wychodzimy. Nie tu znowu, sorry, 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 znowu sobie namieszałem. Weźmy, zobaczmy tylko, ile kosztują monety razy osiem, bo jest to dość istotne. A propos tego, ile mogą kosztować monety razy dziesięć, monety razy sześć i monety razy cztery. Bo ja już teraz wiem, że nie stać mnie, po prostu nie stać mnie na monety razy osiem, no bo przecież... A, nie tu, no bo byłoby to za łatwe, gdyby one kosztowały sześćset tysięcy bądź mniej. Więc muszą kosztować coś koło, no nie wiem, e, koło czterech milionów, może cztery miliony. I to będzie w tym miejscu, trzy w lewo, jeden w dół, osiemset tysięcy tylko? Ej, to jest mało. Dobra, na to muszę pozbierać na następny odcinek, albo nie na następny. Na... Muszę po prostu na to pozbierać. W jednym w... z kolejnych odcinków na to sobie uzbieramy na spokojnie. No więc co, ja w tym miejscu się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siema!